Jan Paweł drugi, życiorys. Karol Wojtyła, czyli Jan Paweł drugi, jest chyba jednym z najbardziej znanych, jeśli nie najbardziej znanym Polakiem na świecie. Dzisiaj kilka takich najważniejszych dat i wydarzeń z jego życia. Karol Wojtyła urodził się osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Wadowicach, czyli tuż obok Krakowa. Zmarł drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku w Watykanie. Od szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku do, aż do dnia śmierci, czyli do tego drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku, był oczywiście papieżem i suwerenem państwa watykańskiego. Teraz daty. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku wstąpił do Metropolitalnego Seminarium Duchownego w Krakowie oraz zaczął studiować na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Oczywiście studia były konspiracyjne. Wcześniej pracował w kamieniołomie, pracował w sposób fizyczny. Dlatego wiele osób no, pamięta o tym, że Jan Paweł drugi tej bardziej fizycznej pracy też w swoim życiu się nauczył. trzynastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku zostaje subdiakonem, po tygodniu diakonem, a pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku zostaje wyświęcony na księdza. Potem wyjeżdża do Rzymu na studia na papieskim Uniwersytecie Athenaeum Angelicum. Tam otrzymuje stopień doktora. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku zostaje przeniesiony do parafii Świętego Floriana w Krakowie. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku wykładał na K U L-u. czwartego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku zostaje biskupem pomocniczym Krakowa oraz biskupem tytularnym Ombrii. No tutaj kilka słów wyjaśnienia. Gdy gip-, gdy ktoś zostaje biskupem, nie ma swojej diecezji, zostaje, dostaje tytuł już nieistniejącej diecezji. A ten biskup tytularny Ombrii to jest na cześć nieistniejącego już, nieistniejącej już diecezji Ombii w Egipcie. Później uczestniczył w obradach Drugiego Soboru Watykańskiego, w tych zmianach, jakie Drugi Sobór Watykański wprowadził w Kościele katolickim. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku zostaje mianowany, a trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, przepraszam, prekanonizowany na arcybiskupa metropolii krakowskiej. Czyli tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok zostaje arcybiskupem metropolii krakowskiej. A dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku zostaje nominowany na kardynała. Oczywiście te wszystkie lata to praca naukowa, pisarska, spotkania z młodzieżą. To było troszkę coś nowego w ówczesnym kościele. Otwarcie się na młodzież, otwarcie się oczywiście częściowe na nowe, można powiedzieć, społeczeństwo, które wtedy powoli powstawało. A szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku na konklawę w ósmym głosowaniu zostaje wybrany na papieża. W głosowaniu najprawdopodobniej sto trzy głosy z stu jedenastu były oddane na niego. Zostało to ogłoszone o osiemnastej czterdzieści cztery. Był to pierwszy od czterystu pięćdziesięciu pięciu lat papież nie pochodzący z Włoch. W styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku papież Jan Paweł drugi odbywa swoją pierwszą pielgrzymkę do Meksyku i do kilku państw Ameryki Łacińskiej. Natomiast w czerwcu tego samego roku odbywa pierwszą pielgrzymkę do Polski. Pielgrzymki zagraniczne, jak doskonale wiemy, były czymś, co wyróżniało Jana Pawła drugiego spośród innych papieży. Dosyć, że doszło do zmian, można powiedzieć, w sposobach przemieszczania się. To do tego no, świat stał się bliższy. No i Jan Paweł drugi w czasie swojej tego okresu bycia papieżem odbył sto dwie pielgrzymki zagraniczne, ale przejdźmy dalej. I trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku o godzinie siedemnastej dziewiętnaście dochodzi do zamachu na Jana Pawła drugiego. Zostaje postrzelony przez terrorystę Mehmeta Alego Akczę. Po zamachu niestety nigdy nie odzyskał pełni sił i te, można powiedzieć, odniesione rany no, wpłynęły na jego z-, późniejsze zdrowie. Początek lat dziewięćdziesiątych to początek zmagania się z chorobą Parkinsona i oczywiście cała masa innych dolegliwości. Zmarł, jak powiedziałem, drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem. Pogrzeb odbył się ósmego kwietnia. Beatyfikowany pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku, natomiast kanona-, kanonizowany dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Dziewięciokrotnie był w Polsce na pielgrzymkach. Był to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty trzeci, osiemdziesiąty siódmy i dwukrotnie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym oraz dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty siódmy i dziewięćdziesiąty drugi. Ostatnią pielgrzymkę do Polski odbył w roku dwa tysiące drugim. Czas jego służby jako papieża to coś, można powiedzieć, czas bardzo pracowity. Mianował dwustu trzydziestu dwóch kardynałów, czterystu siedemdziesięciu ośmiu świętych, tysiąc trzystu osiemnastu błogosławionych, z tego stu pięćdziesięciu czterech Polaków. Napisał czterdzieści trzy listy apostolskie, jedenaście konstytucji, czternaście adhortacji i czternaście encyklik, czyli ten okres, kiedy był w Watykanie, nie tylko ten, kiedy tam studiował albo był na soborze, to bardzo dużo pracy. Oczywiście wraz z wiekiem, wraz z utratą sił, można powiedzieć, że ta praca papieża się zmniejszała. Tak jak wspomniałem, Jan Paweł drugi jest najsłynniejszym Polakiem, jak, jakiego mieliśmy, no trzeba tak powiedzieć. Jest to najbardziej znany Polak i jego wpływ, o czym nie wspomniałem, to też otwarcie, próba otwarcia się na inne religie, nie tylko na religię, na prawosławie, na anglikanizm, spotkanie z przywódcami tamtych religii, ale otwarcie się też na muzułmanów oraz na religię judaistyczną. Więc ten okres, kiedy Jan Paweł drugi był papieżem, wcześniej kiedy był tutaj w Polsce, to takie dosyć spore zmiany w porównaniu z tym, co robili jego poprzednicy. Oczywiście według niektórych te zmiany nie były aż tak duże, jak mogłyby być, no ale to nie jest film, żeby oceniać, tylko żeby powiedzieć kilka słów o takich właśnie najważniejszych osobach w historii Polski. I zapraszam na inne materiały. Co niedziela życiorys, biografia, tak jak wspomniałem, kogoś ważnego dla historii Polski, nie tylko sławnego, ale też ważnego. Też będą się pojawiać osoby, mm, można powiedzieć, nie Polacy, ale związani troszkę z historią Polski. W soboty legendy i baśnie. To może dla młodszych, chociaż wiele tych legend jest bardzo ciekawych w takiej krótkiej formie, skompresowanej na razie. A może w środku tygodnia pojawią się materiały też na temat bardziej literacki. O pisarzach, o postaciach z książek, powieści, takich jak Ogniem i Mieczem, Stara Baśń, Pan Tadeusz i cała masa innych rzeczy. A na dzisiaj dziękuję, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, podziel się tym materiałem, wrzuć na swoje media społecznościowe, żeby mógł dotrzeć jak najszerzej. Dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam ponownie.